Co prawda Dzień Babci i Dziadka już za nami, ale przedszkolaki z Akademii Przedszkolaka Jabłuszko postanowiły zorganizować z tej okazji specjalne wydarzenie. Do hali widowiskowo-sportowej zaproszono babcie i dziadków. Na scenie natomiast pojawili się wnukowie. Przedszkolaki pod kierunkiem nauczycieli przygotowały wyjątkowy program artystyczny. To było niezwykłe spotkanie, podkreślał po występie dumny dziadek, który dostarczył do naszej redakcji to oto nagranie.
Spadli się mężowi, ja czas tylko biorę, sprzątam, robię zakupy, gotuję, pracuję. Zupełnie jak Kopciuszek. Kochanie, przecież mówię ci, że będziesz mieć ze mną jak w bajce.
Przedszkolakom z Jabłuszka z grupy Biedronek gratulujemy występu, natomiast zgromadzonym na sali wyjątkowym gościom życzymy, aby każdy dzień przynosił uśmiech i radość. Po teledniu zapraszam do obejrzenia całego nagrania.